Czy Korea sprzeda Polsce rakiety balistyczne? Korea Południowa od lat rozwija swoje zdolności, jeśli chodzi o produkcję, projektowanie, produkcję, wdrażanie rakiet balistycznych. Ten zasięg tych rakiet cały się czas zwiększa. Oni dostają coraz dalej idące zgody, jeśli chodzi o Stany, które zaakceptowały to, że Korea Południowa rozwija tego typu zdolności. I pojawia się pytanie, czy Polska, jako państwo, które potrzebuje ze względów odstraszających tego typu systemów, nie powinna skierować swojego wzroku i nie powinna kupić już gotowych rozwiązań właśnie z Korei Południowej. I tutaj zacznijmy może od tego, że po pierwsze, oczywiście jest to bardzo mało prawdopodobne, szansa jest minimalna ze względu na to, że Korea nie może w sposób samodzielny podjąć tego typu decyzji, tak daleko idącej decyzji. Tutaj nadal bez zgody Stanów oni nie mogą tego typu wyposażenia sprzedać. To nie jest tak, że oni są w pełnym tego słowa znaczeniu niezależni od decyzji podejmowanych przez ich i naszego największego sojusznika. Po drugie, po naszej stronie, po stronie Polski nie ma odwagi, chęci zdecydowania, ani żeby opracować tego typu wyposażenie samodzielnie, ponieważ myślę, że jesteśmy w stanie takie coś opracować i nie będzie to ani proste, ani łatwe, ani szybkie, ani tanie, ani też nie ma po naszej stronie chęci, jakiejkolwiek chęci, żebyśmy takie coś kupili za granicą, żebyśmy pozyskali rakiety balistyczne o zasięgu ponad 500 km, na przykład Hyunmoo 5 od Korei Południowej, choćby ta chciała nam to sprzedać. Nie, my nie chcemy tak daleko idących kroków. Powody są... Ja wiem, dlaczego tak jest, może nie będę tego głośno mówił, wy możecie się domyślać, ale chodzi o to, że my nie czynimy zbyt dużo, żeby takie zdolności pozyskać. Ponieważ w mojej opinii, jeśli chodzi o odstraszanie, jeśli chodzi o wzrost naszego bezpieczeństwa, tego typu rakiety byłyby gigantycznym wsparciem naszego bezpieczeństwa, czymś, co w bardzo mocny sposób odstraszałoby kogokolwiek od jakiejkolwiek próby uderzania na nas. Tu jednak coś, co ma zasięg na przykład 3000 km, co może przenosić półtonową, tonową, a nawet większą głowicę na odległość tych 3000 km. I możemy tego używać w sposób niezależny, możemy tego używać jak chcemy, kiedy chcemy, no jednak jest gigantycznym wsparciem, jeśli chodzi o nasze bezpieczeństwo. Pamiętajcie, że bezpieczeństwo polega na odstraszaniu.
Nie chodzi o to, żebyśmy przygotowywali się do jakiejś konfrontacji, żeby to było naszym celem. Nie, my mamy być przygotowani do oczywiście obronienia się, ale mamy posiadać tak duże zdolności, żeby nikt logicznie myślący nie chciał przeciwko nam przedsięwziąć żadnych działań wymierzonych w nasze państwo, w nas, obywateli Polski. Więc tutaj musimy mieć bardzo dobre, bardzo duże zdolności oddziaływania na przeciwną stronę i takim środkiem są rakiety balistyczne, czyli coś, co nie tylko ma duży zasięg, ale też jeśli chodzi o możliwości zwalczania tego typu systemów, są one dosyć ograniczone. Tylko niektóre bardzo drogie systemy są w stanie zwalczać tego typu rakiety i one dzięki temu są oczywiście tak skuteczne, tak mocno zwiększają nasze bezpieczeństwo, po prostu odstraszając. Oczywiście my prowadzimy pewne prace, których finałem może być opracowanie tego typu środków, tylko że ani nie przeznaczamy na to wystarczającej ilości środków finansowych, ani nie przeznaczamy na to zbyt dużo chęci, tak to może nazwijmy, żeby w jakichś takich ramach czasowych realnych mogło to zostać zrealizowane. My nie chcemy tego po prostu zrobić. A jeśli nie chcemy zrobić tego własnymi siłami, to tym bardziej nie chcemy tego zrobić, kupić czegoś na zewnątrz. Chociaż nie, u nas jest to wszystko zachwiane. Nie, tutaj źle powiedziałem, ponieważ tak mógłbym powiedzieć, gdyby Polska dbała o swoje możliwości, o swój przemysł, o własne zdolności. Nie, tutaj jest odwrotnie. My ani nie chcemy za bardzo czegoś takiego kupić, ani tym bardziej nie chcemy czegoś takiego realnie opracować. Tylko robimy takie ruchy pozorowane, że tak, chcemy tego typu rzeczy zrobić. A myślę, że powinniśmy z różnych względów takie zdolności posiadać i powinniśmy posiadać takie możliwości, co zwiększy nasze bezpieczeństwo. Więc niestety wszyscy ci, którzy wyobrażają sobie, że możemy kupić rakiety balistyczne o zasięgu ponad 500 km i jeszcze dodatkowo moglibyśmy ich używać tak, jakbyśmy chcieli, no to muszę was rozczarować. Szanse na to są znikome, żeby nie powiedzieć żadne. Nie ma chęci, nie ma woli, nie ma przekonania, zwłaszcza jeśli chodzi o te nasze niezależne zdolności i zaprojektowania, wyprodukowania i użycia i wybrania celów. Niestety.
Tak to właśnie wygląda. My jesteśmy nadal państwem, no, które musi mieć, które cały czas szuka kogoś, kto będzie nam zapewniał bezpieczeństwo. To też jest ważne, sojusznicy są ważni, ale też, że będzie za nas decydowało. O, może tak to nazwijmy, nie idźmy w tym kierunku dalej. Przejdźmy do tych rakiet balistycznych. O, mikrofon. Ponieważ Korea oczywiście zaczęła, o tym mówiłem już, Korea zaczęła od przeróbki pewnych amerykańskich rakiet, później opracowała rakiety o zasięgu 300, później prawie 500 km z dużym udziałem rosyjskim. Tutaj można powiedzieć, że Iskander nie tylko jest produkowany przez Rosjan, ale też Koreańczycy dużo z niego czerpali garściami. No i nie tylko w przypadku rakiet, tu można by o tym dużo ciekawych historii opowiedzieć, no ale tak działa świat. Później ten rozwój oczywiście był kontynuowany i tutaj nie chodzi tylko o rakiety balistyczne, ale też rakiety manewrujące. Później pojawiły się rakiety nie tylko, które są przenoszone przez tele, czyli te kołowe nośniki, ciężarówki, platformy, które przenoszą te rakiety o zasięgu, na przykład w przypadku Hyunmoo 4, 800, może nawet 1000 kilometrów z dosyć dużą głowicą, ale też zaczęły one być montowane, to znaczy zostały przystosowane i zbudowane odpowiednie okręty podwodne, żeby one mogły być właśnie wystrzeliwane z okrętów podwodnych. Tak, tutaj może ktoś powiedzieć, no ale konwencjonalna głowica, na co to komu? Choćby ona 2,5 tony ważyła. Tu nie chodzi o to, żeby użyć tej konwencjonalnej głowicy, tylko że w razie czego, gdyby no wszystko już zostało postawione na głowie, to państwo posiadające tak rozwinięte zdolności, jeśli chodzi o atom, jak Korea, no ono mogłoby dosyć szybko, według niektórych w mniej niż rok, tutaj nie będę oceniał, zbudować odpowiednie głowice. Mamy już odpowiedni nośnik, czyli wspomniane rakiety, mamy odpowiednie platformy, które przenoszą te rakiety lądowe i za pomocą których je się wystrzeliwuje. Mamy okręty podwodne mające, a zamienić głowicę, co za problem. No nie mówiąc o tym, że taki zasięg w przypadku tych najnowszych Hyunmoo, nie wiem czy dobrze wypowiadam, 5, wynoszący około 3000 km, w przypadku głowicy innej niż konwencjonalna, która jest dwu-trzykrotnie lżejsza, to taki zasięg mógłby się zwiększyć o na przykład 30-40%, a może nawet więcej. Więc oni poszli drogą, że mamy już rakiety, mamy środki do przenoszenia, a może kiedyś, oby nigdy, będziemy mogli postawić tą kropkę nad i.
My też moglibyśmy tak zrobić, ale tak nie robimy. Ich rozwój ich zdolności oczywiście tak zwiększył się, to znaczy przyspieszył około 19 lat temu, a taki ostateczny ruch ku opracowaniu tych takich prawdziwych balistyków o odpowiednio dużym zasięgu to lata już no, kilka lat temu, nie kilkanaście, tylko kilka, kiedy już oficjalnie no, Stany stwierdziły, że okej, róbcie to, co musicie. I tak oni nadal muszą czekać na aprobatę z ich strony. Nadal jest to ich główny gwarant bezpieczeństwa. Nie ma się co dziwić. Jeśli chodzi o ich sytuację, to można powiedzieć, są w zdecydowanie gorszej sytuacji niż my. No dlatego ten ich rozwój, jeśli chodzi o wszystkie elementy zwiększające ich bezpieczeństwo, od około 30 lat tak mocno przyspieszył. I w wielu zagadnieniach próbują się mocno uniezależniać. Oczywiście na spokojnie, żeby to nie wyglądało źle, zwłaszcza dla największego sojusznika, ale jednak próbują pozyskiwać coraz to lepsze, nowsze kompetencje, nadal wiedząc, od kogo są uzależnieni. No, tak się da. Jak widać, tak też się da, tą drogą też można pójść. Szkoda, że nie wszyscy to dostrzegają. Więc szanse są żadne. O tym już wielokrotnie mówiłem. Niestety, z różnych powodów, raczej z powodów mentalnych, obaw i innych, nasze państwo na ten krok się nie zdecyduje. Szkoda, ponieważ to jest jednak jeden z tych ważniejszych elementów. No ale co mówić o państwie, które nawet łączność nie jest w stanie samodzielnie ogarnąć. Ale co tutaj mówić, kiedy mówimy o nas, którzy nawet łączność nie chcą sobie sami ogarnąć, chociaż mają ku temu pełne kompetencje, możliwości i produkty. Może tyle. Oczywiście, mówiąc o rakietach balistycznych, musimy pamiętać, że to jeszcze raz nie jest proste, nie jest tanie, to nie jest tak, że to łatwo jest zrobić i to będzie trwało 5 czy 8, 10 lat i że będzie tanie. Nie. Tutaj trzeba pamiętać, że to jest drogie, że to jest jednak długotrwały, ciężki proces, w przypadku którego trzeba oczywiście sprawdzić, policzyć, czy to przyniesie spodziewane efekty, jaka jest skala czasowa i czy będziemy mieć odpowiednie możliwości precyzyjnego rażenia celów, czy też będziemy w stanie wyznaczać te cele.
To jest bardzo skomplikowana sprawa. To nie jest łatwa rzecz, jak się niektórym wydaje. A tutaj mówimy tylko o nośnikach rakiet, o rakietach. Już troszkę się zagalopowałem. A co dopiero, żeby tam coś jeszcze włożyć. To nie są proste sprawy. Realne w naszym zasięgu, tylko czy się odważymy i czy znajdziemy odpowiednią ilość środków? Myślę, że nie i nie. Po prostu. Więc myślę, że inni troszkę dalej są, jeśli chodzi o ten rozwój, nie tylko rakiet, ale też postrzeganie własnego bezpieczeństwa. Miejmy nadzieję, że taki materiał jak ten źle się zestarzeje i nie w znaczeniu, że będziemy je opracowywać, czy będziemy musieli je opracowywać, tylko że za te ileś lat, 20, 30, 40 ktoś to obejrzy, jeśli będzie jeszcze taka możliwość i stwierdzi, no co on mówi w ogóle, przecież to w ogóle nie było nam potrzebne i takiej przyszłości wam i sobie życzę. Cóż, jakie jest wasze zdanie? Czy powinniśmy, czy to kupić i przystosować je do samodzielnego użycia, uniezależnionego od wszystkich, czy też opracować tego typu systemy, rakiety balistyczne? Czy to naprawdę, tak jak mi się wydaje, jest tak ważne, jeśli chodzi o nasze bezpieczeństwo? Napiszcie w sekcji komentarzy, czy jednak tutaj się mylę i jednak te balistyki nie są tak nam potrzebne, nie są tak ważne. Zapraszam do komentowania. No i oczywiście zapraszam do wsparcia. Oceń, skomentuj, zasubskrybuj, poleć ten materiał. Patronite, możliwość postawienia symbolicznej kawy, linki w opisie, komentarz z super podziękowaniem, funkcja wspieraj. Bardzo Wam za to dziękuję. Zapraszam też na kartę społeczności, gdzie coś niekiedy wrzucę z innych kanałów, czy też na mojego Xa. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.